Dostać się.
Pajęczyny. Nech. A mieczyka to byś nie chciała? No weź włóż ten hełm. No weź go włóż. Trochę się umrusała.
Niech to. No świeć.
Tak to żona nie nosi stanika. Przepraszam, ale zastanowiło mnie to. Uuu, skorpion. To jest po prostu miłe przywitanie. Jeszcze jeden. Ech, jeszcze ich więcej. Dużo skorpionów. Fuck, jak dużo. Ochyda. Ech. Ech. Boże, ile skorpionów. Z bara, z bara, Lara, z bara. Grobowiec proroka. Przeszukaj korytarze grobowca.
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom.
Te szczury powinni się na nią rzucić, ale co tam?
Zakon Trójcy.
No co to? Mm. Bieżący cel. Mm. Tom, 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 tom. No i na co wam to było, chłopcy? Na co wam to było? Dokumenty. Oj nie, ten przycisk. Grecki.
Synu, do zakonu Trójcy doszły słuchy, że wyznawcy proroka budują wielki grobowiec przy oazie na obrzeżach Werii. Co gorsze, o ile myśleliśmy, że grobowiec jest przeznaczony dla proroka, Trójca uważa, że ten wciąż żyje. Doniesiono nam, że głosi herezję wśród naszych obywateli, wabiąc coraz więcej wyznawców opowieściami o tym, jak pokonał śmierć.
Pokonał śmierć.
To kłamca i heretyk przypisujący sobie cuda, do których zdolny jest tylko Bóg. Przysięgłeś, że nie żyje. Czyżbyś zawiódł nas?
Wiecie co? Chciałam się pożalić, że zabrał moją fuchę. I nie mogę sobie przeczytać, bo on teraz czyta. A to ham. A to ham? O, tu coś jest, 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 widzę tu, tu, tu. E, tu.
Proroka zgładził zakon Trójcy.
Proroka zgładził zakon trójcy. Jest jak Alana mówi przeponą mocno. Fajnie. Naucz mnie tego. Be my senpai. Be my senpai. Freski, wszystkie już ogarnęłam. Skrzynie z monetami, jeszcze dwie. Gdzieś są. Dokumenty, na razie jeszcze trzy w dalszym ciągu poszuki poszukiwane są. Artefakty. Dwa ukończone wyznania, wyzwania. Zero. Wycisz dziada i sama czytaj.
Hmm. Ej, a jest jakaś gra e, o tym? Poszukiwaczu? Bo się cofam. E, no, jak on się nazywa? Robinson? Nie, Indiana Jones. O, jest jakaś gra o Indianie Jonesie? Jo, jo, nie Jonesie, tylko Indiana Jones, pamiętajcie. Jest o nim coś? Co, to tylko na chwilkę przyszłam? Mam się cofać? Prawo, lewo? Prawo. No jak mam tam przejść? Mam się jakoś do góry, czy coś? Mam tam jakoś pójść do góry. Tak? Trzeba się cofnąć. Hmm. Jak tu przejść? A nie, tu byłam. Stąd przyszłam. Trzeba iść w tą stronę. Dobra. Fuck! <laughs> Wrażliwa jestem.
Szlak. O mały włos.
Nic się nie stało. Kasia nie pęka, nic się nie stało. Nic się nie stało. Głowy jeszcze nam nie urwało. <laughs> Nic się nie stało. Chociaż wiecie co?
Detonują ładunki, by wejść.
Pamiętacie te pierwsze części Lary Croft? Jak były takie, że naprawdę było masę jumpscarów, że pamiętam, jak byłam małą dziewczynką i grałam sobie w Lara Croft, Tomb Raider ogólnie. I, i były takie zarośla i nagle tutaj sobie spokojnie szukacie, przechodzicie, a tam nagle była wow! I to było strasznie straszne dla mnie, nie? To było dla mnie przerażające. Ale to... Spadło mi się. <laughs> No nie zazdroszczę jej. Trójkątne cycki były, pamiętam.
Hmm. Ta ściana jest słaba.
Mogę tego złapać? Chyba tu śmierdzi. Skoro się tak dusi biedaczka. No. Myślałam, że czekan na F się używało. A nie, to kopniaki były pod F.
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
Miejmy nadzieję, że to zadziała. No, skocz na to. Czemu nie chcesz na to wejść? Czemu nie chcesz wejść na to? A droga. No. Nie chcesz tu wejść? Czemu nie mogę wejść? Czemu od tej strony dopiero? O, taka mokra Lara, fajna. I'm sexy and I know it. Powinna zaśpiewać. Nie? Au.
Bye bye, Lara! F czy E? No, czepiaj to. Ach, płyniemy. Kurde. Ja to po jednej takiej przygodzie to chyba bym miała dość na całe życie, nie? A ta twardo poszukiwaczka przygód ciśnie w to. Ale patrzcie, fantów nie pogubiła w trakcie, nie? <laughs> Spo, spo. Po prostu zrelaksuj ramiona, Lara, idziemy dalej. Tylko co z tymi tymi? To był dokument, ale wszystko odznaczone mam, więc wiecie. Chyba reszta będzie dalej po prostu. Lara, nie idź w stronę światła, nie idź w stronę światła. Jezu, ale pięknie.
Niesamowite. Udało nam się, tato.
I ten błysk z światła jeszcze, nie? Fajny efekt dodali. Dobra, może tam się da wskoczyć? Nie da się tam wskoczyć. Wejdź na górę głównej komnaty, tam gdzieś. Okej, a... Dobra, tu mam fanty. Tu mam skrzynię. Chcę iść tam najpierw. A, tam trzeba jakoś wejść. Tu się chyba nie da, nie? Trzeba jakoś inaczej. Ale chlapie. Nienawidzę, jak pływa, ludzie pływają.
Muszę znaleźć sposób, by wspiąć się wyżej.
No, musisz.
Może zdołam podnieść poziom wody.
No, może zdołasz. Masz rację. Ma, muszę się z tobą zgodzić, droga Laro. Masz...
Wrota śluzy tamują przepływ wody. Ciekawe, czy uda mi się je otworzyć.
Ciekawe. Wrota śluzy. Ja chcę iść tam. Czy ja tam mogę przejść już? O, nie przejdę. Muszę tak tutaj najpierw to ogarnąć. W ogóle ładnie. Jezu, ona ma zajebiste te włosy. Idealnie natłuszczone, nie? Znaczy teraz są mokre, ale i tak są fajne. Takie błyszczące. Mm. No, chciałabym takie. Fajne. Obsesa do góry. <laughs> Na pewno większość woli Rimworld od Mokrej Lary. Nie, dzisiaj mam naprawdę mega dużo ochotę na, na, tak, na tego typu gierki, nie?
Wrota śluzy tamują przepływ wody. Ciekawe, czy uda mi się je otworzyć.
Nie, Lara, skocz tam, a nie... Skocz. Dokładnie tak. O nie. Ale ja i tak chcę się tutaj dostać, więc w sumie spoko.
Takie trochę zboczone to ujęcie. Miałam kiedyś takie fajne spodnie. Ale takich brązowych nigdy. Były zawsze czarne. W sumie mogłam mieć takie spodnie. Co tu mamy? Najpierw dokumenty. Co to?
Panie, to niemożliwe.
Panie. To niemożliwe.
Własnoręcznie przeszyłem serce proroka dzidą. Patrzyłem, jak umiera.
Widać tempo, dzidą.
Jego ludzie zapewne ubrali innego człowieka w szaty zmarłego proroka, aby dalej szerzyć jego kłamstwa. To banda pokonanych, zdyskredytowanych wygnańców. Udamy się na południe i wyrżniemy resztę jego ludzi, ale prorok nie żyje. Przysięgam.
Przysięgam. Przysięgam. Dobra. Wykopuj ten. Czy widzieliście, że kopała gołymi rękami? Walnęła pięścią, a nie cze- czekanem. Dlaczego? Lara. Dobra, została nam jeszcze jedna skrzynia, to jest ta ostatnia. Tam trzeba się dostać. Tylko jak? Łatwo. O, dokumenty. Co to? O nie, to tylko z punktu doświadczenia. I tu też są. Bum. No teraz już ładna czekana. Zdolna dziewczynka. Dobra, popatrzmy, co tu nam jeszcze zostało. Zostały nam artefakty, których jakby nie mamy podpowiedzi, gdzie są i raczej nie było ich wcześniej. Ukończone wyzwania, freski, wszystkie dokumenty. Jeszcze nam zostało parę dokumentów. A co to za monetki? Dobra. Oczywiście trzeba dokładnie sprawdzać, pod każdy kamyczek zajrzeć. Tutaj chyba wszystko z tego, z tej miejscówki. Tu jeszcze tyle razy. Tutaj opuściliśmy. Ciągle na tym podglądzie. O, tam jest, widziałam. Nie! Fuck! Hop. Jezu, fajny dźwięk wody, aż bym chciała popływać. Naprawdę, takie chlupanie wody jest mega przyjemnym dźwiękiem. Co to za mapa? Mapa archiwistów odkrywał położenie dokumentów, artefaktów i fresków. A, widzicie, są tutaj. Tam. Tutaj. Ukryty jest skarb. Proszę, proszę. Myślałam, że trup się poruszy i zacznie mnie tłuc, nie? Już mam schizy z innych gier.
Kolejny symbol religijny. Ten jest jednak prosty, wykonany własnym sumptem. Wokół proroka skupiali się wyznawcy z różnych warstw społecznych.
Drewniany krzyżyk. No to naprawdę artefakt. Bo tu mam jeszcze dokumenty, ale... Mm, tu widziałam chyba, że coś się świeciło na złoto. Jakieś zlocisze, panie. Dobra, idziemy po ten dokument teraz. Albo ten na końcu zrobimy. Najpierw ten. Jak tam dotrzeć? Ten da radę? Dwa razy skokiem? No dasz radę wejść? Nie dasz tędy. A tędy? Lara, współpracuj. Mam tam wskoczyć. Jak mam tam wejść? Może tędy, a potem tam i tam. Dobra, hop. Tak się wskakuje na główkę. Kurde, będę musiała sobie przypomnieć. No i hop, idziemy do góry. Czaszki poupadały. Ja chcę iść tam. Nie da się tam. Tam też się nie ma w co, za co złapać. Trzeba wejść tutaj. Trzeba tu wejść. Zrobiłam skok. Kolczasta pułapka.
Niech to. Zaraz tu będą.
Ja idę po dokumenty, ludzie. Gdzie jest ten dokument? A co z tym? Może najpierw ten zrobię jednak. Tam. Dobra, byłam koło niego. Grecki.
Panie, jadę na czele małej armii wiernych, uzbrojonych i gotowych do akcji żołnierzy i mam dobre wieści. Znaleźliśmy grobowiec proroka. Na drodze zaatakowali nas szaleńcy walczący pod sztandarem proroka, ale z łatwością ich pokonaliśmy. Puściliśmy jednego żywcem i podążyliśmy za nim do oazy. To, czy prorok uciekł śmierci, czy kto inny nosi jego szaty, nie ma znaczenia. Wybijemy wszystkich w środku, a grobowiec w końcu spełni swoją rolę.
Dobra. Mamy to. Czyli został mi jeszcze jeden dokument, który jest tutaj, na drodze do wyjścia. Mówicie, że coś można czy zestrzelić na tym. Czekajcie. Zaraz zerknę.
Nie, nic już nie można. Ja strzelałam tutaj. A tam się da wspiąć? Tam się nie da wspiąć, wiecie? Chociaż... Nie, oj, oj, nie. Fuck! Zachłanna byłam! Trochę uśmierciłam. <laughs> Śmierć numer trzy.
Niech to.
Także wiecie.
Zaraz tu będą.
No niech to, zaraz tu będą. Gdzie wy tam widzicie, że coś można zestrzelić jeszcze? Ja tak się rozglądam, rozglądam i tu nie ma co strzelać, no. Chłopcy. Oj, nie, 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 nie. Za szybko wyskoczyłam. A chciałabym trafić jeszcze tam. Ale tam nie ma jak wejść. Znaczy po tym się by dało wspiąć, nie? Ale nie mam jak tam doskoczyć. Bo tu nigdzie się nie, nie da. Uuu, podoba mi się tu. Jakie... Nie. Co to? Czemu nagle przestała? A tu jeszcze jest to.
Muszę podnieść poziom wody.
Panie, ostatni wyznawcy proroka zabarykadowali się w grobowcu. Rozbiliśmy obóz i przygotowujemy się do szturmu. Tuż przed zamknięciem bram dostrzegłem człowieka podającego się za proroka i muszę przyznać, jest do niego podobny. Ale to niemożliwe.
Ale to niemożliwe.
Nieważne. Przed zmierzchem wszyscy w środku zginą. Zakon Trójcy położy tej herezji kres.
Dobra, to mamy. Teraz tak, tu możemy się... Tu możemy zestrzelić na pewno to. Ale tam jest jakoś to wejście. Znaczy... Znaczy, bo ja tam chyba zmierzam, nie?
Ta ściana wygląda na słabą. Zdaje się, że uda mi się przez nią przebić.
Ta ściana wygląda na słabą. Wydaje mi się, że uda mi się przez nią przebić. To jeszcze jakieś fanty? A co z tamtym? Czy do tego czegoś mi się da wejść? Tak mnie to zastanawia. Może jak więcej wody będzie, to się uda za chwilę. Sprawdźmy to. Siemanko. Siemanko wszystkim, cześć. Oj, chyba mnie oblało. A, mam teraz na to pójść chyba. O, wchodź na to. Tu było jakieś przejście. A, tu. Dobra, do góry. Do góry, do boczku. Hop. Do góry.
Muszę spróbować wejść na tę belkę.
Więcej wody, więcej wody, więcej. A, a, nie dam rady, nie utrzymam się, ale prąd wielki. I do wody. Chlub do wody. Trochę pociągnęło. Te czaszki średnio zachęcająco wyglądały, ale, ale krajobrazy przepiękne, przepiękne, przepiękne. No, trafiłam tam, gdzie chciałam. Patrzcie. Taki cosplay na Larę Croft, ulala. Fajny. sto dwa metry. Ale wody marnujesz.
Pusto. Nic tu nie ma.
Jak to nic nie ma? Było, ale wyjąłem to.
Nie. Coś przeoczyłam?
Ups. Schowaj się do tego. Schowaj się do trumny. I tego z shotgunem, nie? Hello, motherfucker! <laughs> Nie?
Ustawić ładunki!
Jak można niszczyć takie coś pięknego? Ja tego nie obczajam. To jest, to jest, to jest masakra, nie?
Grobowiec proroka. Nareszcie. Artefakt? W środku. Miejmy nadzieję.
O Boże, ale bym mu rozsadziła łeb. O, ale by to było fajne. Tylko też, też bym chyba umarła, nie? <laughs> Niestety.
Otwórzcie to. Ostrożnie. To może być zabójczo niebezpieczne.
Cwaniak jeden. Też tak uważam. No z taką giwerą to sobie możesz, Lara, no.
Kim u diabła jesteś?
Jesteś inteligentną kobietą.
Skąd możesz wiedzieć, dopiero mnie poznałeś?
Zdaje mi się, że już to wiesz.
Trójca.
Trójca jedyna prawdziwa.
Gdzie jest artefakt?
Nie wiem.
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie igraj ze mną! Przyszliśmy tu za tobą.
Troszkę się wybrudziła. Taką morsana Lara. Fajna jest.
Grobowiec był pusty, gdy tu przyszłam. Nie było w nim ciała, ani tym bardziej żadnego artefaktu.
Ale to, co zebrałam przy okazji, to moja, wiecie, <laughs> dola. Zabijcie ją. Po cichu. Albo nie. Zróbcie tak, jak chcecie. W sumie sam mogę jej odciąć głowę.
O, będzie boom.
Na ziemię!
Schowaj się! Sama to zniszczyła. Ach. No wątpię, żeby... O, będę strzelać. C, schowaj się. Czemu się nie mogę kucnąć? Jak się kucało? Fuck. Ojej, chyba dostałam kulkę. Ja mam zbierać jakieś bronie czy coś? Widzisz? Jakiś reload? Sorry, nie mogłam się powstrzymać. O nie! Nie w tą stronę! Nie w tą stronę! Aaaa! Nie! Tam mam podążać. Dobrze, ta droga sama się tworzy, nie?
Ruszaj się biegiem!
Chyba ktoś zrobił... Chyba ktoś spadł. Wszystko zebrałam? Ach!
Jeszcze trochę!
Jeszcze trochę! Przynajmniej mogę... Przynajmniej mogłaby jakieś takie wzmocnienia nosić, wiecie, jak się na, na, na motocykle się takie zakłada, zbroje takie. Powinna coś takiego założyć, tak mi się wydaje.
Co to jest?
What the fuck is that? What? Dwór Croftów. Anglia. Jak ładnie. Dobrze dopisali szelest papieru, bo bym nie zgadła, nie? <coughs> Przepraszam.
Johna!
Laro!
Ty żyjesz!
Mam ci tyle do powiedzenia, nie wiem.
Ty żyjesz! <laughs> Tęskniłam za tobą.
Znalazłeś grobowiec proroka?
Nie.
Tak, ale ktoś mnie śledził.
Trzeba kłamać, kłamać.
To? Co takiego?
Ludzie, którzy mówią o sobie trójca, próbowali mnie zabić.
Hello, Sznety.
O co tu do cholery chodzi?
O, hajs chodzi.
To wygląda groźnie.
Grobowiec był pusty, ale zdaje mi się, że szukali boskiego źródła.
Artefaktu, którego szukał twój ojciec?
To nie wszystko. Na grobowcu znalazłam ten symbol. Wiedziałam, że gdzieś go już widziałam.
Ten, o ten, o ten, spójrz!
Nie dawało mi to spokoju. Właśnie wtedy doznałam olśnienia. Widziałam go tutaj, w jednej z książek taty.
Tego błąkana, nie? <laughs> Jest, widziałam to tutaj w książce taty.
Posłuchaj.
Jak Hermiona prawie.
Zaginione miasto Kitież. Podobno zniknęło gdzieś na Syberii około dwunastego wieku.
Ach, ciarki przeszły.
Według legend w przeddzień najazdu Mongołów zniknęło pod powierzchnią jeziora.
Co to ma wspólnego z artefaktem proroka?
To ten sam symbol.
Laro.
Jeśli boskie źródło jest ukryte w ruinach zaginionego miasta Kitież i czeka na odkrycie, to muszę tam jechać.
Przekupiony jak nic. Świniak jeden. Przekupiony, mój wam.
Na Syberię? Żartujesz sobie?
Syberia to kolejne idealne miejsce na wakacje.
Pomyśl tylko, gdyby artefakt naprawdę pozwolił nam odkryć tajemnicę nieśmiertelności, wszystko wyglądałoby inaczej.
Zabierz mnie tam, proszę.
Choroby, cierpienie, śmierć znikną.
Czy ty słyszysz, co mówisz?
Johna, tyle razem przeszliśmy.
Brzmi jak raj?
Wiesz, że jeszcze tyle do odkrycia. To może być prawda.
Nie obchodzi mnie, czy to prawda.
Nie obchodzi mnie to.
Straciłem już zbyt wielu przyjaciół. Nie chcę stracić też ciebie.
Tacie nie udało się wpaść na trop Kitieżu. Poświęcił temu wszystko.
Również ciebie. Przestań obwiniać się za to, co się stało. Sam dokonał wyboru.
Nie mogę tak tego zostawić. Nie teraz, to wszystko, co mam.
To wszystko, co mam.
Nieprawda! Gdybyś pomyślała spokojnie przez pięć minut, może byś to zrozumiała.
Mhm. Wjechał mi na ego. Dlaczego to się wydarzyło? Dlaczego? Dlaczego? Wiecie, taka lampka, nie? Takie lampki to przeważnie prawnicy sobie ustawiają, takie lansiarskie lampki to są. Ej, ja chcę taką lansiarską lampkę. I brązowe biurko. Tak. Zrobię sobie takie, tylko że będzie komputerowe. Krzesłem go! O! Jak Grzesia! Nie, nie ciebie, Grzesiu. <laughs> Nie ciebie, Grzesiu. Z buta, z buta, z buta. Nie, nie, nie pomijaj. A czemu nie pozwoli mi strzelać? W ogóle motyw walki sama bym chciała, sama. Sama bym się z nim, wiecie, na pięści. I w jajka go, w jajka! Kopnij go w jajka! Mówię ci! W jajka!
Laro. Cholera.
Giwerką! O! Dobrze siadło. Ukradnij książkę.
Przestań!
W nogę go strzel. W nogę.
Rzuć książkę!
Strzel mu w nogę, mu strzel w nogę! Lara!
Nie powstrzymasz nas!
W nogę! Teraz to już za późno. A stój, bo strzelam albo coś. Niech.
Niech to, Laro. Co my teraz zrobimy?
Ja ich tu naprowadziłam, Johna.
To samo co każdej nocy. Pięki. Zdobędziemy świat.
Jeśli boskie źródło istnieje, musimy dotrzeć do niego pierwsi.
Ruszamy na Syberię.
Brrr, zimno. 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 Wczuliście się? Bo jesteśmy teraz na Syberii.
Laro, jesteś tam? Znalazłem schronienie.
Johna! John! Jeśli mnie słyszysz, zawróć. Nie próbuj mnie szukać.
Dlaczego nie masz czapki? Pamiętajcie, musicie nosić czapki, bo potem będziemy mieli chore zatoki jak ja. Pamiętajcie, pamiętajcie, pamiętajcie.
Muszę zrobić to sama.
Baju. Chyba się załamała.
Muszę.